Nieważne, czy jedziesz na krótki bikepacking, czy wybierasz się w długą rowerową podróż. Noclegi w namiocie na łonie natury należą do tych najbardziej urokliwych. Niemniej, jakkolwiek przyjemne by nie były, takie wyprawy oznaczają wyrzeczenie się na pewien czas pewnych dobrodziejstw cywilizacji, do których przywykliśmy na co dzień. Na szczęście istnieje kilka takich przedmiotów, które pobyt na łonie natury mogą uczynić nieco wygodniejszym. Po całym dniu jazdy w palącym słońcu koniecznie trzeba się umyć. I choć kąpiel można odbyć nawet w butelce wody, a jeśli mamy szczęście, to w strumieniu albo w jeziorze, to nic nie może się równać z komfortem, jaki daje prysznic turystyczny. Spakowany zajmuje niewiele miejsca, ale przy tym jest bardzo pojemny. Zawieszony wysoko na drzewie prysznic turystyczny daje intensywny strumień wody, który pozwala dokładnie namydlić się i opłukać. Ze wszystkich metod kąpieli na dziko taki prysznic jest zdecydowanie najlepszą namiastką prawdziwego prysznica, na jaką możesz liczyć podczas noclegu na łonie natury. Prysznic trzeba gdzieś zawiesić, a do tego celu przyda nam się długa na kilka metrów mocna linka. Najlepiej zabrać ze sobą kawałek parakordu albo wytrzymałej linki alpinistycznej. Poza prysznicem taki sznurek przyda się także podczas rozwieszania prania, a może też okazać się użyteczny w innej, kompletnie nieoczekiwanej sytuacji. A skoro już o praniu mowa, zdecydowanie warto zabrać ze sobą kilka spinaczy, które sprawią, że nasze suszące się na sznurku koszulki i skarpety nie wylądują na brudnej ziemi po potężnym podmuchu wiatru. Przydadzą się też do zabezpieczenia prania suszącego się na sakwach podczas jazdy rowerem. Kiedy nieużywane, spinacze można przewozić przyczepione do ekspandera na bagażniku, gdzie zawsze będą pod ręką.
Kiedy już weźmiemy prysznic i rozwiesimy pranie na sznurku, pora położyć się spać. I choć pod głowę można położyć choćby zwinięte w kłębek ubrania, to nic nie poprawia komfortu snu tak bardzo, jak mała dmuchana poduszka turystyczna. Zwinięta może być niewiele większa od pudełka zapałek. To jedna z tych rzeczy, które mogą wydawać się kompletnie zbędne, dopóki nie zaczniecie ich używać. Aktualnie nie wyobrażam sobie spania w namiocie bez takiej poduszeczki. I choć poduszka sprawia, że śpi się wygodnie, to pod namiotem, z dala od ludzi, spokojny sen zapewnia mi mała buteleczka gazu pieprzowego, którą mam zawsze pod ręką. To jeden z tych przedmiotów, które lepiej mieć ze sobą i nigdy nie użyć, niż nie mieć, gdy będzie naprawdę potrzebny. Podczas jazdy rowerem gaz trzymam przypięty do torby na kierownicę tak, aby dało się go użyć w czasie jazdy, na przykład w razie ataku wyjątkowo agresywnego psa. Oczywiście nie polecam psikania gazem w każdego psa, który podbiega do roweru. Jest to środek, po który należy sięgnąć tylko w ostateczności. Tak wygląda lista 5 przedmiotów, które moim zdaniem warto spakować ze sobą, jeśli w trakcie wyprawy rowerowej i nie tylko, nocujecie pod namiotem na dziko. Jeśli podobał Wam się ten film, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Życie w Namiocie. Zachęcam też do dzielenia się w komentarzach swoimi doświadczeniami z noclegów na dziko.